Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym magazynie z cyklu Pomagaj. Dzisiaj opowiemy i przybliżymy Państwu funkcjonowanie łódzkiej Fundacji Normalne Miasto Fenomen, która w tym roku obchodzi jubileusz, 15-lecie istnienia. Zrzesza ona lokalnych patriotów, społeczników i dzisiaj będziemy rozmawiać z jednym z nich, z prezesem fundacji, panem Hubertem Barańskim. Witam serdecznie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Panie Hubercie, 2009 rok, prawda?
Tak, tak.
To wtedy rozpoczęła się wasza przygoda z fundacją.
Nie do końca.
Nie do końca.
Wcześniej, tak.
No to w takim razie opowiadamy. Cofamy się i opowiadamy.
Znaczy to jest trochę wcześniej, ponieważ 2009 to jest formalne zarejestrowanie fundacji, natomiast to poprzedziło ponadroczne zastanawianie się, jaka formuła powinna być. Czy to powinna być fundacja, czy stowarzyszenie, a jeszcze wcześniej kilka lat działalności jako organizacji zupełnie nieformalnej, jaką była grupa pewnych osób działająca na polu takiej miejskiej partyzantki, czasami kąsającej władze miejskie, czasami pokazującej niektóre absurdy, a potem stwierdziliśmy, że nam to nie wystarcza i potrzebujemy jakiejś osobowości prawnej. No i wtedy 2008, zastanawianie się co i później rejestracja na początku 2009 roku, w kwietniu pojawiliśmy się w KRS-ie.
No to teraz powiedzmy dlaczego? No bo fundacja znana jest z tego, że chce zadbać o nasze miasto, że stawia na taki rozwój.
Dlaczego?
No myślę, że całościowy, prawda? Gospodarczy, kulturalny.
Dlaczego? Dlatego po części powiedziałem, bo nam nie wystarczało to, co robiliśmy, a robiliśmy to, że chcieliśmy stymulować trochę władze miejskie. No, znaczy chcieliśmy zwrócić uwagę na niektóre rzeczy, którymi mieliśmy wrażenie, że miasto się nie zajmuje. Jak przestrzeń publiczna, jakość przestrzeni publicznej, jak ona wygląda, że w tym 2006-2007 wiele rzeczy po prostu nie funkcjonowało. Mieliśmy trawniki, które tylko z nazwy były trawnikami w samym centrum miasta, a de facto to były klepiska, które niezadbane. Czy były poklejane mury plakatami, bo Urząd Miasta nie przewidział czegoś takiego jak imprezy kulturalne, które chciałyby się reklamować. W związku z tym słupy ogłoszeniowe, które dopiero za naszą jakimś stawiennictwem się pojawiły. Potem rozszerzyliśmy działalność też o rowery, z których chyba mam wrażenie jesteśmy najbardziej rozpoznawani.
Łódzka masa krytyczna.
Chociaż tak, później była też łódzka masa krytyczna, która też potrzebowała jakiejś osobowości prawnej, żeby reprezentować formalnie z Urzędem Miasta, z policją, która nam zawsze pomagała w obsłudze tego wydarzenia, tej manifestacji, no bo to była manifestacja comiesięczna.
No właśnie, opowiedzmy trochę więcej dla tych, którzy nie wiedzą, być może nie są z Łodzi i...
No, ci, którzy, znaczy ja mam takie poczucie, że ci, którzy nie zgadzali się z masą krytyczną, czyli takimi masowymi przejazdami rowerowymi, to nadal podskórnie czują, że ta impreza odbywa się nadal. Cały czas dostajemy odpowiedzi, że blokujemy co miesiąc miasto, że w ogóle przez nas stoi miasto, bo rowerzyści jeżdżą. No, masa krytyczna nie jest zorganizowana od prawie 9 lat.
Czyli tak naprawdę krótko, kilka lat.
No, teoretycznie tak, to były masowe przejazdy, które w szczytowym swoim okresie skupiały ponad 2000 osób, które o konkretnej godzinie, w konkretnym celu jechały przez miasto ulicami. My to nazywaliśmy pokojowa manifestacja obecności rowerzystów w mieście, bo chcieliśmy pokazać wszystkim w sposób taki dosyć wyrazisty i mocny, że po Łodzi są mieszkańcy, którzy chcą się poruszać rowerami. I bardzo często poruszają się gdzieś albo weekendowo, albo rekreacyjnie, a my chcieliśmy doprowadzić do tego, żeby powstawała infrastruktura rowerowa, żeby rodzice, którzy jadą z dziećmi, czuli się bezpiecznie. A z tym był zawsze problem. To znaczy my mieliśmy jako miasto statystyki wypadków olbrzymie. Byliśmy liderem w Polsce z dużych miast. Infrastruktura rowerowa ogólnie nie powstawała, albo powstawała w sposób karykaturalny, jak na przykład pamiętam w 2002 roku na trasie WZ na wysokości mniej więcej Urzędu Marszałkowskiego obecnego zginął rowerzysta na jezdni. W sposób bardzo dramatyczny i spektakularny zginął. No i na kanwie tego kilka lat później powstała droga dla rowerów właśnie pod Urzędem Marszałkowskim w sposób taki, że po prostu farbą wymalowano na chodniku drogę dla rowerów. I z tego rozwiązania nie byli ani zadowoleni piesi, ani rowerzyści, bo taka chodnikowa droga dla rowerów to jest niewygodna i jest po prostu nierówna. Ona sprawia, że jazda na rowerem tam jest możliwa, ale bardzo uciążliwa. Więc takie karykatury dróg dla rowerów powstawały. I dopiero później, kolejne kilka lat też naszego stawiennictwa, 2009, 2010 rok, gdzie powstały standardy, jak budować drogi dla rowerów, sprawiły, że pojawił się asfalt, pojawiły się pewne szerokości, że ta droga dla rowerów powinna mieć swój początek i koniec, a nie, że pojawiać się gdzieś znienacka i nie da się. To jest oczywiście dalej się w Łodzi jest. To nie jest tak, że pomimo tego upływu 15 lat takich przypadków w Łodzi nie ma. Natomiast jest dużo, dużo lepiej.
No tak, wiele się zmieniło, prawda?
No tak, no ale na przykład tak jak jesteśmy tutaj w studiu na Retkini, tutaj na przykład się przez kilkanaście lat nic nie zmieniło. Na tym skrzyżowaniu tutaj obok, Retkińska, Maratońska, to jest skrzyżowanie, na którym Jest przejazd dla rowerów, później jest droga dla rowerów, właściwie nazywana śmieszką rowerową, ona jest z kostki i właściwie to wszystko.
No tak.
Nie ma ani kontynuacji w jedną stronę, ani w drugą stronę. Tutaj z ulicą Balonową nie ma połączenia. To jest wszystko zaplanowane, tylko nie realizowane. Tak więc jakby ktoś powiedział, no dobra, tak długo że działacie, a to nadal nie jest zrobione. Tak, bo to nie od nas zależy. My możemy lobbować, pokazywać, podpowiadać, zgłaszać projekty do budżetu obywatelskiego i to robimy. Natomiast nasze możliwości też są ograniczone. My nie pracujemy w fundacji na pełen etat. To nie jest nasza praca zawodowa, tam działalność w fundacji, tylko to jest nasza afiliacja i też możliwość, jakaś furtka do robienia pewnych rzeczy dodatkowych.
Mhm.
Więc proszę pamiętać zawsze, że my jako społecznicy działamy sobie w takiej organizacji, natomiast pracujemy i zajmujemy się swoim życiem prywatnym, no, tak jak każdy inny z nas. Więc to nie jest tak, że nagle ja jestem prezesem fundacji, jak niektórzy podejrzewają, że ja tam, nie wiem, krocie zarabiam i w ogóle przychodzę codziennie do pracy
Oczywiście. Złoty rower.
tak, no czy w ogóle to, jakie rzeczy ja wysłuchuję czasami pod moim adresem, no, chciałbym być chociaż w połowie tak bogaty, jak mi są rzeczy przypisywane, a tak naprawdę nie jest. No. Fundacja jest deficytowa, jest organizacją pożytku publicznego, natomiast jest organizacją, która jest non-profit, czyli nie przynosi zysków. Ona z założenia miała nie przynosić zysków i nie przynosi. Nie prowadzimy działalności gospodarczej, więc my nie sprzedajemy niczego, żadnych swoich usług. My możemy doradzać, my możemy pokonsultować, opracowywać niektóre rozwiązania, natomiast nie pobieramy z tego tytułu opłat. Pomagamy. W zeszłym roku na przykład pomagaliśmy jednej ze szkół przeprowadzić egzamin z karty rowerowej, ale to było na zasadzie pomocy, bo nauczyciel się do nas zgłosił jako do osób, które taką edukację prowadzą od wielu lat. W ten sposób też działamy. Więc to spektrum jest szerokie, jak już powiedziałem, o rowerach, a oprócz tego jeszcze na przykład biblioteki, z których też
O, to powiedzmy, bo to jest ciekawy temat.
to jest... I w tym roku mija chyba 10 lat, jak właśnie ten projekt Biblioskan wprowadziliśmy. Dziewczyny u nas w fundacji pozyskały fundusze zewnętrzne, fundusze norweskie i ten projekt, cała ta otoczka, która temu służyła, to miała na celu zreformowanie albo podpowiedzenia, co trzeba zmienić w łódzkich bibliotekach. A jak funkcjonowały kiedyś biblioteki w Łodzi? To znaczy było 50 parę chyba filii. Każdy chętny szedł do swojej filii, zapisywał się w niej. Nie było tam książki, którą chciałby na przykład ta osoba chciałaby wypożyczyć, więc szła do kolejnej filii, tam musiała znowu się zapisywać, znowu sprawdzać i tak chodzi niemalże od okienka do okienka.
Tak.
No, <clears throat> to jest jedna z rzeczy, którą my wskazaliśmy, że to absolutnie trzeba zmienić, że to jest bez sensu, żeby filie były autonomiczne w takim stopniu, że właściwie nie wiedzą o własnym istnieniu.
Z biegiem czasu rozszerzaliśmy swoją działalność i zajmowaliśmy się różnymi rzeczami, także na przykład przestrzenią publiczną jako taką, czy na przykład kodeks reklamowy. Czyli coś, co w Łodzi kulało i mam wrażenie, że nadal nie jest dobrze zaopiekowane w Urzędzie Miasta. To znaczy, jak dba się o to, jak nasze miasto wygląda, czy nie jest zasłonięte reklamami wielkopowierzchniowymi, billboardami, city lightami. To się ogranicza, normuje, a ewentualnie mówi się, jaka liczba jest akceptowalna. W Łodzi Łódź była największym i pierwszym dużym miastem, które taki kodeks reklamowy wprowadziło. No i na tym się skończyło. Znaczy inne miasta wzorowały się na Łodzi, na naszych rozwiązaniach, które też opiniowaliśmy i o które lobowaliśmy. Inne miasta, urzędy miast wprowadziły to i zaczęły to wdrażać. I teraz Kraków lub Gdańsk w porównaniu z tym, jak wyglądały 5 lat temu, to jest dzień do nocy. I tu mam na myśli liczba reklam jest niewspółmiernie mniejsza. Czy to jest No tak, tylko że mural jest formą ekspresji artystycznej.
My mamy murale. No tak, sztuka.
Natomiast jeżeli chodzi o komercyjne reklamy, no to my mamy problem. Ostatni raport NIK-u mówi, że 100% skontrolowanych reklam w pasie drogowym, czyli tuż obok drogi, jest w Łodzi nielegalna. 100%. Tak więc my mamy gigantyczny problem, z którym Urząd Miasta Łodzi najwyraźniej nie chce walczyć, nie chce rozwiązać tego problemu. Być może są ważniejsze problemy, tylko też nie widzę, żeby tamte były rozwiązywane. Więc ja tutaj przechodzę już do krytyki, bo my jesteśmy krytyczni, zawsze byliśmy krytyczni w stosunku do władz miejskich. Kiedy można było współpracować, to współpracowaliśmy, a kiedy trzeba było krytykować, to też nie powstrzymywaliśmy się. Kiedy była możliwość współpracy, tak jak na przykład w tym roku mija dziesięciolecie przebudowanej ulicy 6 Sierpnia, czyli Wonerw.
No tak.
Wonerw, który wygrał w budżecie obywatelskim, którego my też byliśmy może nie autorami, ale też zabiegaliśmy o to. Byliśmy pierwszą organizacją, która trzymała pieczę nad pierwszym budżetem obywatelskim w Łodzi w 2000, jeżeli dobrze pamiętam, 13 roku. I właśnie wtedy wygrał Wonerw, czyli przebudowa ulicy 6 Sierpnia na tym wąskim fragmencie pomiędzy Kościuszki a Piotrkowską. No i to się okazało sukces. Oczywiście dalej się zdarzają osoby, które są niezadowolone z tego faktu.
No tak, ale to tak zawsze będzie.
Zawsze tak będzie. Na szczęście nie żyjemy w Korei Północnej, że zgoda jest stuprocentowa. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, estetyka takiego miejsca, funkcjonalność, jak ono wygląda, spodobała się na tyle łodzianom, że zgłaszali to w kolejnych edycjach budżetu obywatelskiego. Do Łodzi zaczęły przyjeżdżać wizyty studyjne urzędników z innych miast, żeby podpatrzeć, tak, Inspirowali się, uczyli i zaczęli to robić u siebie, w Poznaniu, w Warszawie, nie nazywając tego często woonerfami, jak na przykład w Gdyni, ale robiąc, że zobaczyć, że to można na przykład posadzić drzewa na dotychczasowej środku jezdni i nie będzie tragedii.
Podpatrywali.
Dalej samochody tam mogą wjechać, ale już nie jest to ulica podporządkowana tylko ruchowi samochodowemu. Piesi mogą chodzić całą szerokością i nikt nie ginie, chociaż pamiętam głosy, że tam będzie się trup chciał, że będą naprawdę często takie zdarzenia, które chcielibyśmy uniknąć.
No tak, niebezpieczne rozwiązanie.
A się okazało, że jednak łodzianie, jak im się da dobre warunki, zachowują się dokładnie tak samo jak w miastach i miejscach, które my podpatrywaliśmy, którymi się inspirowaliśmy na zachodzie Europy. Tak więc no, wystarczy chcieć, wiedzieć, jak to zrobić i zaadoptować to i to będzie funkcjonować. Ja nie, oczywiście po 10 latach wiem, jakie są wady tego rozwiązania, co można było zrobić lepiej.
Można to skorygować?
Nie, bo trzeba byłoby ją przebudować albo wprowadzić nowe rozwiązania. Natomiast korektę można byłoby uwzględnić w kolejnych realizacjach. Ale żeby to robić, to Urząd Miasta Łodzi chciałby wdrażać zmiany też we własnych jakichś procedurach lub utartych rozwiązaniach. Mam takie poczucie, że udało nam się w pewnym momencie wrzucić takie nowe rozwiązanie do struktur Urzędu Miasta. Oni się oklepali w tym, że wiedzą, jak to robić, natomiast stojąc w miejscu nie rozwijamy się. I oni stanęli w miejscu, nie rozwijają się, więc nie chcą udoskonalać tego, widząc, że przez 10 lat pewne rzeczy się sprawdziły lub nie. Przez 10 lat wymyślono nowe rozwiązania, wdrażano i należałoby, chcąc się rozwijać, to uwzględniać. Natomiast Urząd Miasta Łodzi ogólnie jest strukturą taką hermetyczną, ale widocznie się podało. No, ostatnie wybory samorządowe pokazały, że łodzianie akceptują tą konstans i brak zmian, więc może to ja mam zbyt wygórowane oczekiwania.
Być może też dlatego, że nie mają świadomości, jak to wygląda od kuchni.
Albo nie mają świadomości też często, jak mogłoby to wyglądać lepiej.
Mhm.
I temu też służyła przez wiele lat nasza fundacja, żeby pokazywać niektóre rozwiązania, inspirować, czasami kontrowersyjnie dawać jakieś rozwiązania, żeby móc coś przetestować w Łodzi, a nie na zasadzie mówienia, słuchajcie, gdzieś się to sprawdziło, u nas by mogło też. Wielu mogło być bardzo sceptycznym. My jako ludzie nie lubimy zmian, natomiast najbardziej nie lubimy sami się zmieniać. Uważając, że jesteśmy, to co jest już jest utarte, jest spoko. To nasz organizm, nasz mózg jest tak skonstruowany.
No tak, to wyjście ze strefy komfortu boli.
Tak, oczywiście, nasz mózg jest skonstruowany do tego, żeby niektóre rzeczy mechanicznie robić, więc jak już ma utarte szlaki, niemalże, albo nomen omen drogi, to lubi się nich trzymać. No proszę sobie tak przypomnieć, kto z widzów, niech sobie sam odpowie, kto z widzów idąc codziennie do pracy, do szkoły, idzie dokładnie tą samą trasą co dzień wcześniej.
Bo to jest łatwiej, nie trzeba się zastanawiać, gdzie trzeba skręcić, gdzie nie wiem, drzewo jest pochylone i trzeba się schylić, albo gdzie można się spodziewać jakiegoś szczekającego psa. A ilu z Państwa codziennie wybiera inną trasę, jeżeli ma taką możliwość. Ta druga grupa jest dużo mniejsza.
No zdecydowanie.
Ale to jest zrozumiałe, znaczy mówię, to jest tak nasz organizm jest skonstruowany. Ale ja już tu nie będę się bawił w jakiegoś eksperta od spraw organizmu, bo zdecydowanie wolę słuchać tych, którzy się na tym znają i ich zdanie powielać i powtarzać, uznając za trafne. Tak więc no, WONERW, tak, no, to jest kolejna rzecz, którą w Łodzi wdrożono za naszą sprawą. Budżet obywatelski, o tym mówiłem, chociaż jestem coraz bardziej sceptyczny co do tego, bo znowu 10 lat najstarsze projekty z budżetu obywatelskiego, które zgłosiliśmy, czekają na realizację 10 lat, to już trochę za dużo.
No zdecydowanie, dekada.
Miało w ciągu jeden... Tak, to jest dekada, mam nadzieję, że to przemówi w końcu pani prezydent do wyobraźni, ona w końcu użyje swoich wpływów i stanowiska, żeby to rozwiązać. Póki co 10 lat jej nie wystarczyło, żeby to wdrożyć, więc ja oczywiście cierpliwie czekam, ale już coraz mniej, z mniejszą wiarą, że to nastąpi. O rowerach już rozmawialiśmy.
O bibliotekach należy powiedzieć.
O bibliotekach. No tak, no biblioteki to jest taka rzecz, z którą jesteśmy chyba najmniej kojarzeni. To są u nas dziewczyny, które Paulina i Ola, które kiedyś do nas dołączyły, w 10 lat temu znowu wdrożyły taki program jak Biblioskan z pieniędzy pozyskanych z grantów norweskich, uznanych notabene za najlepszych i zrealizowane w kraju w ówczesnej perspektywie. I on służył temu, żeby zmienić obraz łódzkich bibliotek. To było tak, że jak ktoś szedł do najbliższej biblioteki miejskiej, to szedł do filii. Tych filii było chyba około 50 i zapisując się tam, wiedząc, jaki jest zasób książek, nie wiedzieliśmy i nie mieliśmy możliwości zobaczenia, jak jest w pozostałych tych filiach. Wręcz gorzej, bo idąc do kolejnej filii, trzeba było się tam znowu zapisywać, znowu wertować i tak dalej. Jak na upartego szukając tej książki, którą się chciało wypożyczyć, trzeba byłoby obejść dosłownie wszystkie filie. Struktura w ogóle organizacyjna bibliotek była taka, że tam był podział na 5 dzielnic, a dzielnic w Łodzi nie ma od 90 roku, czyli przez kolejne 20 lat biblioteka kultywowała w strukturach dzielnic, których nie ma.
Jeszcze tak funkcjonowała.
Tak więc tam były w ogóle osobne zamówienia, osobne, cała polityka zamówień, księgowość, kadry i tak dalej. No i Ten nasz projekt Biblioskan, który podsumował ten cały obraz łódzkich bibliotek, został wydany w formie, taki raport w formie książki przekazanej władzom miejskim. Zobaczcie, co zrobiliśmy, co trzeba naprawić, w jaki sposób należy to poprawić. Były zorganizowane też wokół tego konferencje naukowe, które zapraszaliśmy bibliotekarzy, jak i ekspertów z innych miast. No i efekt tego jest taki, że obecnie do biblioteki wystarczy się zapisać nawet online. Mając swoją kartę biblioteczną, można sprawdzić zasób wszystkich książek we wszystkich bibliotekach i zobaczyć, gdzie, w której chwili jest ta książka, która nas interesuje.
Tak, zdecydowanie, ja z tego korzystam.
No i super, ale to jest rzecz, którą nie jesteśmy utożsamiani. Między innymi dlatego, że to jest taka wada i przypadłość naszego Urzędu Miasta, że jak są jakieś sukcesy, to zapominają o autorach, przypisując sobie autorstwo i całe zasługi. I to jest takie krótkowzroczne i podcinające skrzydła. To znaczy zniechęca społeczników do kolaboracji.
No zdecydowanie tak, ileż można, prawda?
Nie, no to jest, ja mówię celowo, to użyję tego słowa, że to jest zniechęca do kolaboracji z Urzędem Miasta. Znaczy, w momencie, kiedy chcemy z kimś współpracować na zasadach wiadomo jakich, my dajemy jakiś pomysł, pokazujemy, podpowiadamy, pokazujemy, czego trzeba uniknąć, a co trzeba zrobić dobrze, a potem ktoś nas okrada z takiego pomysłu, mówiąc, że sam na to wpadł. No to można to zrobić raz, drugi mogłoby się zdarzyć, a jak to się robi już po raz któryś, to efekt jest taki bardzo krótkowzroczny, znaczy krótkotrwały. Urząd Miasta, pani prezydent uważa, że to jest jej pomysł, a potem już nowych pomysłów nikt nie chce dostarczać, bo nie chce być okradanym. To jest taka przykra konkluzja naszej działalności 15-letniej, że w bardzo wielu rzeczach, gdzie okazywało się sukcesem albo coś przynosiło pozytywne efekty, Urząd Miasta bardzo szybko potrafił zapomnieć, kto z tym pomysłem do nich przyszedł.
Dobrze, że same organizacje pożytku publicznego nie konkurują ze sobą, tylko się wspomagają i wspierają. Natomiast my możemy teraz, my w sensie ja, osoby, które nas oglądają, wesprzeć fundację. Tak po prostu możemy. Oczywiście możemy to zrobić, biorąc pod uwagę, że fundacja jest organizacją pożytku publicznego przez 1,5%, no ale to dopiero po nowym roku, w 2025.
Jesteśmy tak. Ale mogę w tym miejscu podziękować tym wszystkim, którzy w tym roku nam ten 1,5% przekazało.
O!
Dziękuję wszystkim. Jeszcze nie mamy dokładnie danych, ile tych osób było, ale każdej z osobna dziękuję.
No i możemy przekazać, jak rozumiem, jakąś darowiznę, prawda, na fundację.
Tak, no każda organizacja pozarządowa ma taką możliwość, żeby pozyskiwać darowizny. Te pieniądze są przekazywane w całości na działania statutowe, czyli nie na pensje, bo tak już mówiłem na początku, my nie pobieramy z naszej działalności jakichkolwiek pieniędzy.
Więc chociażby na obsługę kosztów bankowych, księgowych, czy na sprawozdania finansowe, bo my w przeciwieństwie do jakichś grupek i stron na Facebooku, to my prowadzimy pełną, transparentną działalność, która jest sprawozdawana do Ministerstwa Finansów, do Ministerstwa właściwego, w naszym przypadku kultury, gdzie musimy każdorazowo się sprawozdawać, co zrobiliśmy w zeszłym roku, na co pozyskaliśmy pieniądze i na co je wydaliśmy. Każda złotówka jest pokazywana, jest transparentna. Tak więc tym się różnią organizacje pozarządowe od jakichś grupek, nie wiem, wszystko wiedzących ludzi, którzy tworzą jakieś strony na Facebooku i głównie zajmują się hejtowaniem, a nie działaniem tak jak my.
A czy potrzebujecie wolontariuszy jeszcze?
Czy wolontariuszy zawsze potrzebowaliśmy, ale nie w takich, że ktoś przychodzi do nas i mówi dajcie mi zajęcie, tylko że chciałbym coś zrobić, dajcie mi możliwość robienia tego. To raczej w tą drugą grupę z przyjemnością pozyskujemy, bo my możemy dać możliwości, natomiast no, nie mamy już jeszcze więcej wolnego czasu, żeby poza jakimiś własnymi prywatnymi rzeczami zawodowymi i fundacyjnymi, to jeszcze komuś organizować czas. No, niestety chciałbym mieć umiejętność powiększenia doby, ale pompki jeszcze nie wynaleziono.
No cóż, wydaje mi się, że i tak ta Pana doba trwa trochę więcej niż 24 godziny w jakiś magiczny sposób.
Tak przypuszczam.
<laughs> Bardzo dziękuję za uwagę. Ja oczywiście zachęcam Państwa do tego, żeby wspomóc fundację. No i cóż, gratulacje, że te 15 lat <laughs> wytrwaliście, istniejecie i cały czas działacie.
Wytrwaliśmy.
Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję bardzo.